Tym razem film w innym formacie. Zachęcam do uważnego oglądania, bo będzie pojawiało się wiele zdjęć i nagrań. Sprawa, którą żył świat w 2021 roku i dzięki Netflixowi znów zaczęło się o niej rozmawiać. Więc postanowiłem podsumować informacje i nagrać film. Jest wiele źródeł, często różnią się między sobą, szczególnie w datach. Dlatego postaram się, by przez cały film wyraźnie zaznaczać, w jakim momencie jesteśmy, bo trochę będziemy poruszać się w czasie. Byli młodą, zakochaną parą. Razem wyruszyli w podróż marzeń, przemierzając Stany Zjednoczone w swoim przerobionym vanie. Na Instagramie dzielili się bajkowymi zdjęciami pełnymi uśmiechu i pięknych krajobrazów, a na YouTubie pokazywali swoje nomadzkie życie. Ale za tymi zdjęciami kryła się mroczna prawda. Gabby Petito, 22-letnia dziewczyna, która miała całe życie przed sobą. Dziś opowiem historię, która wstrząsnęła Ameryką. Historię Gabby Petito. Gabrielle Gabby Petito urodziła się 19 marca 1999 roku w Blue Point w stanie Nowy Jork. Była pełna życia, marzyła o podróżach, chciała dzielić się nimi ze światem. W 2019 roku zaczęła spotykać się z Brianem Landry, chłopakiem, którego znała jeszcze z czasów szkolnych. Bardzo długo nie mówili o swoim związku publicznie. Nie ukrywali tego, ale też specjalnie się nim nie chwalili. Swoją mamę poinformowała o tym dopiero, gdy przyszła do niej porozmawiać o jej wyprowadzce z Brianem na Florydę. Mimo dużego szoku, mama i ojczym Gabby lubili chłopaka, bo był częścią szkolnej paczki ich córki, więc często u nich bywał. Dlatego też nie mieli nic przeciwko. Na drugi dzień dziewczyna była już na Florydzie. Brian był typem zazdrośnika i to chorobliwego. Gabby miała przyjaciółkę, którą poznała na Florydzie i nawet o nią Brian potrafił być zazdrosny. Pewnego razu była taka sytuacja, gdy miały się spotkać, Brianowi bardzo to nie pasowało, więc zrobił o to awanturę. Finalnie i tak się spotkały, a dziewczyna opowiedziała wtedy przyjaciółce, że Brian ciągle sprawia, że czuje się bezwartościowa i gorsza. I o tym, że zastanawia się, czy od niego nie odejść. Ale to, co zrobił po tym, jak zatrudniła się w barze, naprawdę zaczęło wyglądać dziwnie. Zazdrosny o jej niezależność i mniej uwagi skupionej na nim, zadzwonił do mamy Gabby i powiedział, że ta pracuje do późna i zadaje się z nieciekawym towarzystwem. Mimo to dość szybko się zaręczyli. Co ciekawe, Brian oświadczył się bez pierścionka, ale w niczym to nie przeszkadzało Gabby. Uważała to za coś romantycznego. Jak sama opowiadała, zrobił to na kempingu i w momencie, gdy powiedziała tak, na jej palcu wylądował świetlik, co para uznała za dobry znak. O zaręczynach mama Gabby dowiedziała się z jej Instagrama. Dziewczyna wciąż nie chciała się dzielić informacjami o jej związku.
Mimo problemów, ich życie na Instagramie wyglądało jak z bajki. W lipcu 2021 roku para postanowiła wyruszyć na wyprawę po parkach Ameryki swoim przerobionym vanem i całość podróży umieścić na ich kanale na YouTube oraz relacjonować na Instagramie. Gabby bardzo zależało na tym, by zbierać jak najwięcej widzów na swoich social mediach. Jej marzeniem było zarabiać z kręcenia swoich podróży. Bardzo się stresowała, by wszystko jak najlepiej wyglądało i wyszło. Brian nie za bardzo w nią wierzył i w jej pomysł na życie. Często krytykował i wkurzało go, gdy Gabby nagrywała swoje vlogi. 2 lipca wyruszyli w trasę, a od 4 lipca do 11 sierpnia na ich Instagramach pojawiło się mnóstwo zdjęć z wyprawy. 12 sierpnia 2021 roku policja otrzymała zgłoszenie, że ktoś widział parę młodych ludzi głośno się kłócących i że mężczyzna miał uderzyć kobietę. Wszystko rozegrało się na parkingu w Moab w Utah. Zgłaszający dokładnie opisał auto, jakim mieli się poruszać. Para jednak odjechała, nim policja zdążyła się tam pojawić. Doganiając ich na autostradzie, widoczne było, że van jedzie lekkim slalomem. Jechali chwilę za nimi, aż w końcu van odbił się od krawężnika. Wtedy policja postanowiła ich zatrzymać. Teraz zobaczycie fragment z policyjnych kamer z ich zatrzymania.
How are you doing?
Good. Hey, we got a call about a male hitting a female and the two of them getting in this vehicle and taking off. What's your name?
Gabby.
Gabby, how old are you?
I'm 22.
What happened? What's going on?
I'm just having a very stressed morning.
You know,
I guess, yeah, but I hit him first.
where did he hit you? Don't worry, just be honest.
Well, he like grabbed my face, like, I guess,
Uh-huh.
he didn't like hit me in the face.
The injuries he has were caused by your aggression towards him. Even if he doesn't feel hurt, even if he doesn't want to press charges, there's nothing any cop can do about it. It's written into the law.
I know, but I don't
Normally we take people to jail, but he's trying to work it so you can just have the van. Tomorrow, you
want to be separated. <laughs> Yeah.
gonna have anxiety? That she was the primary aggressor, okay? But it also says we have to separate, do a no contact order, and then we have to put her in jail if we cannot separate.
Jak widzieliście, Gabby była zapłakana i roztrzęsiona, za to Brian spokojny, wręcz uśmiechnięty, chociaż miał podrapane ręce i twarz. Dziewczyna tłumaczyła, że ma zaburzenia obsesyjno-kompulsywne, a tego dnia jej chłopak postanowił wejść do wana w brudnych butach. Brian wytłumaczył, że Gabby tak czasami ma, ale on podchodzi do tego z dystansem i rozumie, że stresuje się jej małym blogiem i czasami się przy nim przepracowuje. A na parkingu jedynie ją odepchnął, bo dziewczyna zachowywała się dość agresywnie i że faktycznie mogło to wyglądać, jakby ją uderzył. Gabby została uznana agresorem, ale policja nie postanowiła jej aresztować za przemoc domową, by nie psuć jej w papierach.
Za to mieli spędzić noc osobno, by oboje ochłonęli. Briana policja zabrała do hotelu, a dziewczyna została w vanie. Po wszystkim Gabby postanowiła zadzwonić do swojej mamy, która bardzo się bała, że dziewczyna zostanie w aucie sama na noc. I była mocno zdziwiona, że została uznana za agresora. Nie pasowało jej to do córki. Mimo zaleceń policji, para spotkała się jeszcze tej samej nocy. 19 sierpnia na ich wspólnym kanale Nomadic Static pojawił się pierwszy i ostatni film. Swoiste zaproszenie na kanał, w którym są głównie przebitki i filmiki z ich wyprawy. 22 sierpnia Gabby postanowiła odezwać się do byłego chłopaka Jacksona. Do późna rozmawiali, a po wszystkim napisał do niej jeszcze wiadomość, że gdyby znów potrzebowała pogadać, to chętnie jej pomoże. Dziewczyna dopiero wtedy się bardziej otworzyła i napisała mu, że pokłóciła się z chłopakiem i że planuje od niego odejść. 27 sierpnia. Będąc w Jackson Hole w Wyoming, Gabby postanowiła wysłać Snapchata do Jacksona, mówiąc, że nazwa miejscowości jej się z nim kojarzy. Tego samego dnia później dzwoniła do niego, ale ten nie mógł rozmawiać. W tej samej miejscowości, w restauracji The Merry Pickles, para pokłóciła się po raz kolejny. Brian był bardzo agresywny wobec Gabby, ale również wobec obsługi. Kilkukrotnie wychodził na zewnątrz, żeby ochłonąć. Gabby była za to cicha i wystraszona. Ostatnim publicznym miejscem, gdzie była widziana Gabby Petito, był sklep Whole Foods. Kamery monitoringu nagrały 27 sierpnia, jak para wjechała na parking i weszła do sklepu po zakupy. Później tego samego dnia jej mama otrzymała dwa ostatnie SMS-y z jej numeru. Oba były bardzo dziwne. Pierwszy brzmiał: możesz pomóc Stanowi, cały czas nagrywa wiadomości głosowe i do mnie dzwoni. Stan był dziadkiem Gabby. Później mama Petito mówiła, że dziewczyna nigdy w ten sposób, czyli po imieniu, nie zwracała się do dziadka. Druga wiadomość brzmiała: w Yosemite nie ma zasięgu. Park Narodowy Yosemite znajduje się kilkaset mil od miejsca, gdzie ostatnio widziano Gabby. Wszystko wyglądało tak, jakby to wcale nie Petito pisała te wiadomości. Mama Gabby zaczęła się tym wszystkim martwić. Zaczęła dzwonić do córki, ale bezskutecznie. Próbowała też skontaktować się z Brianem, a potem nawet z jego rodzicami, ale niczego się nie dowiedziała. Po tym następuje długi czas ciszy, aż w końcu 11 września rodzina Gabby zgłasza jej zaginięcie na policję. Policja od razu jedzie do domu Landrich. Na miejscu pytają o Gabby i Briana i tutaj znowu puszczę wam fragment.
Yes.
Hi, sir. I apologize for bothering you. I have the detective on the phone.
I'm not talking to anybody right
You don't want to talk to us?
now.
Is okay. When was the last time that you saw Brian and Gabriel?
No. Well, Brian is here.
Brian is here?
Yeah, and that's all I'm going to say.
And that's all you're saying?
Yeah, we have an attorney. They've been calling. I don't know. That's all I want to say. I don't know why, so my attorney's aware that they're calling, so I can give you his number, and that's about all.
Okay. Whose number? The attorney's number?
Yeah.
Okay, I would. Thank you. I appreciate it.
Yeah.
And just to let the detective know, is Gabriel here or no?
No.
She's not here. Okay.
I asked, the fellow was here last night.
Yeah. Okay, so is this her vehicle? Her van?
It's both of them.
Is both of them?
Yeah.
Okay.
Police department. Is it Chris?
Yeah.
I'm trying to figure out something for parents. You guys as parents, all they want is their daughter to know that she's safe.
Well, we don't know anything, and that's all.
Okay. The New York detectives are a little pissed and they want me to do a whole bunch of things that I'm trying to avoid.
Well, then you have to do what you got to do, and we're not going to, that's that.
Okay.
Okay.
I mean, as a parent, you wouldn't want to know where it happened with your
I understand what you're saying, but that, thank you. No, but I'm not
7 o'clock at night.
Yeah.
speaking to anybody and without an attorney, so that's that.
Yeah, we're not comfortable talking to anybody. Yeah.
Okay.
All right.
So the van is only registered to her. Okay.
Okay.
So it's not supposed to be here.
Okay.
So I'm going to take a tow truck and get it. Is a car in the way? You don't find that odd that you guys really...
Listen, good night. Good night.
Okay.
Don't knock on my door anymore.
Okay, are you going to move the car?
I'll move it.
Okay.
Jak widać i słychać, rodzina nie chce współpracować. Sprawa bardzo szybko zyskuje rozgłos. Społeczność internetowa zaczyna podejrzewać Briana, no bo tak w zasadzie dlaczego nie interesuje się zaginięciem swojej narzeczonej? Grupy ludzi przychodzą pod jego dom i domagają się informacji o Gabby. Przychodzą nawet pod dom siostry Briana, która wygląda, jakby naprawdę nic nie wiedziała.
We have fully cooperated with the police since September 11th when they called. I did not say that I saw my brother. I said I haven't been able to speak to him in reference to the time when I was called by the police. We are just as upset, frustrated, and heartbroken as everybody else. And I am losing my parents and my brother and my children's aunt and my future sister-in-law on top of this, and you're not helping the matter.
Why your parents? Why your parents? You're talking about Christopher.
Because they're not talking to us either.
Why aren't they talking to you guys?
If I knew, I would say.
W tym samym czasie policja rozpoczyna śledztwo. 16 września rodzina Petit publicznie prosi Gabby o powrót lub chociaż o jakieś informacje i oficjalnie wystosowuje pismo do rodziny Laundrie o informacje mogące pomóc w znalezieniu ich córki. Piszą tam m.in. o tym, że rozumieją, że chcą chronić syna, ale proszą jedynie o wskazówkę, czy szukają w dobrym kierunku. 17 września rodzina Laundrie zgłasza zaginięcie Briana. Informują, że ostatni raz rozmawiali 3 dni wcześniej, czyli dość długo czekali ze zgłoszeniem jego zaginięcia. Poszukiwania Gabby trwają w Parku Narodowym Grand Teton, bo w tamtych okolicach para była widziana po raz ostatni. Tego dnia policji nic nie udaje się znaleźć. Wieczorem przerywają poszukiwania. Następnego dnia rano do rodziny dociera najgorsza informacja. W parku znaleziono zwłoki kobiety. Śledczy publicznie nie potwierdzają od razu, że to Gabby, jednak wszystko na to wskazuje. A ojciec Gabby wstawia na Twittera jej zdjęcie z hashtagiem Gabby Petito poruszyła cały świat, co może wskazywać, że rodzina wie więcej. 20 września dom Laundrie zostaje przeszukany.
The FBI searched the home of Brian Laundrie and his parents this morning in connection to the Gabby Petito investigation. The search warrant was court authorized.
Brian wciąż nie jest poszukiwany, ale policja, nie mogąca się z nim skontaktować, musi w końcu sprawdzić jego rzeczy. Kolejnego dnia FBI potwierdza, że znalezione zwłoki należą do Gabby Petito i informują, że to było morderstwo. Teraz zacznijmy rozwiązywać tą sprawę. Jak policji udało się znaleźć jej ciało? Mama Gabby scrollowała TikToka. Nagle wyświetlił jej się film Mirandy Baker, która powiedziała, że 29 sierpnia, jadąc z chłopakiem, podwiozła Briana na terenie parku Grand Teton. Z tą informacją zadzwoniła od razu do szeryfa. Ta wiadomość pozwoliła zmienić daty, w jakich widziano ich w tej okolicy. Małżeństwo z kanału Red, White and Between słyszało o tej sprawie już wcześniej. FBI jednak podawało daty między 21 a 24 sierpnia, a wtedy ich tam nie było. Jakiś czas później znajomy wysłał im wiadomość, że daty zostały zmienione na 27-30 sierpnia i żeby sprawdzili swoje nagrania. 27 sierpnia wieczorem szukali miejsca do spania, przejeżdżając przez ten park, natknęli się na vana, stojącego obok drogi. Widać przy nim klapki Briana i jego kapelusz. W pewnym momencie z oddali widać nawet, jak zatrzaskują się drzwi z tyłu, ale na ten temat ludzie się sprzeczają, czy to wina kamery, czy faktycznie ktoś zamknął te drzwi. To pozwoliło zawęzić obszar poszukiwań. 19 września odnaleziono zwłoki Gabby. Koroner określił, że to zabójstwo poprzez tępy uraz i uduszenie.
Śledztwo trwa dalej. Udało się ustalić, że 27 sierpnia około 20:30 przenosiła pliki na dysk, co miało pokrywać się z jej schematami pracy, a to z kolei sugeruje, że wtedy jeszcze żyła. Natomiast później żadne z jej urządzeń nie było już używane. Według policji zginęła jeszcze tego samego dnia, a ciało zostało przeniesione przez Briana i ułożone, jakby zgubiła się i próbowała przetrwać zimną noc. Leżała w pozycji embrionalnej, obok było miejsce wypalone jak po ognisku, ale nie miała niczego przy sobie, czym mogłaby rozpalić ogień. Jej buty były ściągnięte. Mogłoby to wyglądać, jakby walczyła o przetrwanie, ale całość się nie klei. Następnego dnia Brian wyruszył na wędrówkę, robiąc przy tym zdjęcia okolicy, malowniczych pejzaży i kości zwierząt. 29 sierpnia też wędrował, ale prócz tego zadzwonił do swojej matki, z którą rozmawiał przez 55 minut. Zaraz po tym jego ojciec wynajął adwokata. Później było jeszcze więcej telefonów w obie strony, aż do 15. Cały ten czas od 27 wysyłał również wiadomości do Gabby, informując, gdzie się znajduje i że nie może się doczekać, kiedy ta wyruszy i zobaczy te same widoki co on. Tego samego dnia podwiozła go Miranda Baker do Jackson, a później Norma Jean pod camping, gdzie cały czas stał van. Dopiero gdy tam dotarł, dostał wiadomość od Gabby. Jeszcze jedna noc osobno i spotkają się w Colter Bay. Oczywiście te wiadomości pisał sam do siebie. Później ruszył w podróż do domu na Florydę. Wtedy też napisał wiadomość do mamy Gabby o dziadku i o Yosemite. Po drodze zatrzymywał się na wielu stacjach i płacił kartą Gabby. Prawdopodobnie będąc już na miejscu, przelał sobie również pieniądze z konta Gabby z tytułem przelewu „Żegnaj Brian, już nigdy cię o nic nie poproszę”. 1 września dotarł do domu. A co stało się później, opisałem wam już wcześniej. W końcu 23 września wystawiono nakaz aresztowania, a Brian stał się podejrzanym. 14 września policji zostało zgłoszone auto zaparkowane już od dłuższego czasu pod parkiem. Było to auto Laundrie. Gdy dostali tę informację, matka Briana odebrała to auto i podjechała nim pod dom. Przekazali, że to ulubiony park ich syna, który chciał odpocząć od ludzi stojących przed ich domem. Zabrał potrzebny sprzęt i ruszył w las. Rodzice byli przekonani, że wróci. 18 września rozpoczęły się poszukiwania Briana w parku Myakkahatchee. Jest to trudny i ogromny teren. Poszukiwania były zorganizowane na ogromną skalę. Wielu chętnych wolontariuszy do pomocy. Niestety było to zaraz po deszczach i w wielu miejscach stała woda.
Dopiero 20 października park otwarto. Wtedy też rodzice Briana zdecydowali się, że pojadą do parku odnaleźć syna. Rozpoczęli poszukiwania około 7 rano. Godzinę później ojciec Briana odnalazł jego wodoodporną torbę, a po kolejnych 45 minutach odnaleziono szczątki Briana. Dlaczego szczątki? Temperatura i wilgotność przyspieszyły rozkład, a z Briana został tylko szkielet. Przyczyną śmierci był strzał w głowę, którego dokonał sam. W wodoodpornej torbie znaleziono wspólne zdjęcia Briana i Gabby, ale również notes, w którym napisał wiele listów do swojej rodziny, w których się żegnał. Napisał również, w jaki sposób miała zginąć Gabby. I tutaj cytat. To była niespodziewana tragedia. W drodze do auta przeprawialiśmy się przez potok. Usłyszałem plusk i krzyk. Ledwo oddychała i była przemarznięta. Jej temperatura spadła. Gdy wyciągnąłem Gabby z wody, nie potrafiła powiedzieć, co ją boli. Niosłem ją, a ona jęczała z bólu. Leżałem koło niej, a ona wijąc się z bólu, błagała, bym skończył jej cierpienie. Zakończyłem jej życie w akcie miłosierdzia, ale gdy ukoiłem jej ból, wiedziałem, że nie mogę bez niej żyć. Oczywiście nie zgadza się to z sekcją zwłok. Pisał również, że chciał przyjechać do rodziny Gabby i się z nimi skonfrontować, by ci go zabili. Na koniec dodał, by zostawiono jego rodzinę w spokoju, bo ci nic nie zrobili. W tej całej sprawie to, co zrobił Brian, jest straszne i potworne, ale jest też jego rodzina. 29 sierpnia, gdy do nich zadzwonił, powiedział, że Gabby odeszła. Zaraz potem wynajęli prawnika, któremu również powiedzieli tylko tyle, że dziewczyna nie żyje i tyle wiedzą. Pojawił się również list od matki Briana, w którym napisała m.in.: Jesteś moim chłopcem, nic nie sprawi, że przestanę cię kochać. Nic ani nikt nigdy nas nie podzieli. Niezależnie od tego, co się stanie, gdybyś trafił do więzienia, upiekę ci ciasto z pilnikiem w środku. Gdybyś potrzebował pozbyć się ciała, zjawię się z łopatą i workami na śmieci. Na koniec dopisała: spalić po przeczytaniu. Rodzinie Laundrie nie zostały postawione żadne zarzuty. Dopiero rodzina Petito w 2022 roku założyła przeciwko nim pozew. Ale zakończył się on ugodą w 2024. Sprawa Gabby Petito to przestroga, jak łatwo można przeoczyć sygnały ostrzegawcze w toksycznym związku. Rodzina Petito założyła fundację Gabby Petito, zajmującą się walką z przemocą w rodzinie.
Na koniec kilka moich przemyśleń. Po Brianie widać, że po tym wszystkim próbował się łapać czego popadnie. Wiele wersji wydarzeń, nie wiem czym to było spowodowane. Strachem przed karą, może rodzina tak na niego wpłynęła. Koniec końców widać również, że gryzło go sumienie. Ale nie na tyle, by w notesie napisać prawdę i się pożegnać, bo jeszcze tam próbował grać na uczuciach. Wydaje mi się, że ją kochał, a wręcz mógł mieć obsesję na jej punkcie. Sugeruje to ta ogromna zazdrość. Ale ta chciała z nim zerwać. Może w przypływie złości to zrobił, a potem zrozumiał swoje czyny i żałował. A może nie mogę być z tobą, więc nikt nie będzie. Oczywiście go nie wybieram, bo to zrobił, ale ta sprawa skłania do takich przemyśleń. Myślę, że w tej sprawie rodzice Briana są gorsi od niego. On działał podyktowany emocjami, nie sądzę, by to planował, a oni spokojnie operowali tą sprawą, zwodząc i kombinując. Według mnie najprawdopodobniejszą wersją wydarzeń jest ta, w której oni wszystkim manipulują, on nie wytrzymuje presji i wyrzutów sumienia, idzie odebrać swoje życie, informując ich w jakiś sposób, gdzie będą mogli go znaleźć. Przypominam, że policja szukała go ponad miesiąc, a oni znaleźli go w 1,5 godziny. W tej sprawie jest wiele teorii, również takich, w których Brianowi miało udać się uciec, a szkielet został spreparowany. Zachęcam Was do dyskusji w komentarzach, chętnie poczytam i porozmawiam. A jeśli film Wam się spodobał, to zasubskrybujcie i zostawcie łapkę w górę. I do następnego.